Good afternoon, ladies and gentlemen. Uh, first of all, I start with an apologies. I, I'm working on my Polish language, but I prefer still to speak in English. So I hope that you will be <laughs> able to, to follow what I have to say. But um, let me say that it's a pleasure to be here today um, in this uh, competition gala, uh, co-organized by the Responsible Business Forum and by Deloitte, and hosted by our long-term partner, the Warsaw Stock Exchange. So thank you for uh, having us. And the fact that there are so many people gathered here today um, to celebrate the winner of the Sustainable Development Report competition is a testimony to the importance and growing importance, I would say, of uh, E S G policies and uh, reporting standards. And I think we couldn't choose a better location and moment to also celebrate another important uh, achievement, as it was uh, mentioned earlier, which is the launch last, last week of the updated uh, sustainability reporting guidelines that have been developed by the Warsaw Stock Exchange with the European Bank for Reconstruction and Development support, uh, relying also on uh, our consultants, the Stewart Red Queen. And uh, I will hand over in a minute to my colleague, Robert Adamczyk, who is better placed to talk more technically about the guidelines and also in Polish, uh, but <laughs> about these updates. But let me maybe give you a few sort of broad, uh, high level and uh, uh, big picture um, remarks on, on these guidelines. Uh, first of all, they are part of a broader commitment that, not, that each of us, I believe, uh, reunited in this room, have to support Poland's green economy transition and transition to a more sustainable and resilient economy. And we mentioned earlier that the original set of guidelines was developed in two thousand twenty-one. So you may ask, why do we need to update them? Well, the reason is that in the past two years, there have been significant developments. Uh, first of all, uh, there has been, I think, a global market shift uh, towards financing green and sustainable assets.
Uh, this has been driven by a number of factors. Uh, first of all, the recognition that the climate uh, change is, up, is upon us, and it's uh, uh, really imperative and urgent that we take action. So not only the government policies, but also uh, stakeholder pressures and ins- increased scrutiny from the institutional investors have led to an increasing flow of funds towards sustainable investment. The second point that I wanted to make is that, of course, there have been regulatory developments, especially within the European Union. There has been the adoption of the F R S sustainability standards, and this has, of course, fast-tracked the sustainability and transparency agenda. Because of all these dynamic, uh, uh, and, uh, and changes, we thought that it was really, uh, urgent to update the guidelines to respond more effectively to the market needs, and also to help the businesses navigate through the information requirements and facilitate our objective, which is to support the green economy transition. So the updated guidelines really support issuers in their efforts to identify and manage E S G risks, but also I will say opportunities, because it's not only sort of risk that we want to highlight, and, uh, help them develop their E S G reporting practices. And I think here, uh, why did we partner, uh, together? I think the Warsaw Stock Exchange has a very important role to play, because not only you intermediate financing flows, but also you can intermediate the flow of data and making sure that the data corresponds to, uh, standards uh, and, um, and reporting according to the reporting guidelines that then can be harmonized and can be compared across companies. And therefore, the investors would have a more reliable source of information when they decide where to invest. And E B R D, I think, is a natural partner, uh, for this effort, and I would like to thank Robert because he has really spearheaded, uh, this assignment, um, because we are a green bank. Uh, we, um, we have environmentally sound and sustainable development at the core of our mandate. Um, we have committed, uh, to, uh, invest only in projects that are aligned with the goals of, uh, the Paris Agreement. And we have already met the pledge to invest at least half of our total investment into green financing.
And in Poland in particular, I'm very proud because I'm responsible for the E B R D activities in this country as well as the Baltic states. In Poland, we are really, we are really leading because uh, out of the one billion euros that we invested last year and this year, eighty percent is already in green finance. So chapeau to Poland and to the mm, beautiful green projects that we were able to finance. So for this reason, I think, uh, uh, we really, uh, put a lot of emphasis on, uh, on, uh, and importance to the launch of these guidelines. I hope that they will provide the companies, the investors, and other market participants in Poland a clear and more practical guide on what needs to be done in order to report according to the latest regulation. And I will pass on the floor now to Robert, who, uh, can explain in more detail what these guidelines and what you need to do in order to be in compliance. Thank you.
Czyli bardzo dziękuję i też za wsparcie Elizabety, ale też giełdy w przygotowaniu. I tak chciałem zwrócić uwagę, że szczerze mówiąc te wytyczne zrodziły się właśnie z tego konkursu, bo jestem w jury od już chyba ośmiu czy dziewięciu lat. I w dwa tysiące dziewiętnastym na tym podium też była prezentacja, gdzie miałem wykład, po czym była dyskusja z Aleksandrą Bluj oraz Tomkiem Wiśniewskim, że trzeba zrobić wytyczne. I w dwa tysiące dziewiętnastym narodził się pomysł zrobienia wytycznych z giełdą, które zajęło trochę czasu przygotowanie tej pierwszej wersji, bo to dopiero dwudziesty pierwszy, ale i była pandemia, były inne, inne finansowe, żeby to zebrać jednak, czyli od koncepcji do tutaj publikacji zajęło trochę czasu. I po co te wytyczne były i po co one są obecnie, jest bardzo istotne wziąć pod uwagę, żeby pomóc spółkom, szczególnie tym średnim i mniejszym, jak przygotować raporty, jak przygotować raporty samemu, nawet nie używając konsultantów czasami, czy minimum, tam gdzie jest potrzebne. Duże firmy mają jednak tą moc prze-, przebicia większą, więc jest istotne przygotować ujednolicenie informacji. I pod, pod tym kątem powstały pierwsze wytyczne, które uważam były bardzo przydatne na owy czas, pomogły wielu spółkom, ale też były jedne z pierwszych, które w regionie i na podstawie tego przygotowaliśmy też wytyczne i w Czechach, i w Rumunii, i w Macedonii, i były używane w innych krajach. Jeżeli chodzi o obecne wytyczne, to zachęcam do przeczytania. Jest na stronach internetowych zarówno giełdy, jak i naszej, i po polsku, i po angielsku. Uważamy, że, że są one najbardziej Można powiedzieć, nieprecyzyjne, ale dokładne obecnie, bo wydrukowaliśmy je dwunastego października, tego samego dnia, gdzie komisja de facto zaakceptowała E S R S. Co też czekaliśmy, <laughs> żeby z tym, można powiedzieć, momentem, żeby te E S R S-y były jednak spójne. I co, jaka jest różnica od poprzednich? E S R S-y, te europejskie standardy raportowania, i to są standardy, są i będą już obowiązujące. E, przygotowanie do tych E S R S-ów, co Irena nam może powiedzieć, czy widzę Tomka też tutaj przyszedł, e, Wiśniewski, zajmie dosyć dużo czasu e, przygotowanie. Nie jest to coś e, po prostu jak raportowanie generalnych informacji. I to jest bardzo ważne wziąć pod uwagę. To jest istotne, jeżeli chcemy zająć się tematami E S G, czyli środowiskowymi, klimatycznymi, ale też społecznymi. Społecznymi nie tylko zewnątrz społecznymi, ale własnym personelem, którym zarządzamy. Jest bardzo istotne jednak podejść do tego systematycznie i przedstawić te informacje. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ my jako inwestorzy, inwestorzy, którzy są, potrzebują pewnych informacji. Potrzebujemy wiedzieć, czy firmy mają plany właśnie, jeżeli chodzi o E S R S-y E jeden klimatyczne, czy jest cała strategia klimatyczna przygotowana. Dla nas jest to ważne. Powiedzmy, ja zawsze chcę porównywać z tym, jeżeli chodzi o większość z nas, będzie gdzieś w pewnym momencie na emeryturę wyjdzie, pójdzie. Ta emerytura oznacza, że za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat będziemy jeszcze chcieli mieć jakieś, można powiedzieć, uzyskać finansowanie. Jeżeli nasze inwestycje dzisiaj nie wezmą pod uwagę aspektów przyszłościowych, klimatycznych, a będziemy patrzeć, niefortunnie niektórzy patrzyli w lusterko do tyłu, co się działo trzydzieści lat temu, a nie co będzie za trzydzieści lat, to nam te inwestycje stopnieją. Nie będzie. I tu jest kwestia oczywiście te aspekty emerytalne, czyli to już jest ważny aspekt praktyczny. Aspekty socjalne. Jeżeli firma nie ma odpowiednich aspektów socjalnych, nie będzie do, e, atrakcyjna dla nowych oczywiście osób do pracy, utrzymanie tego rynku, ale po prostu może mieć problemy sama, jeżeli chodzi o utrzymanie personelu, co też jest istotne i kosztowne. No i oczywiście ład kooperacyjny. W obecnych czasach, gdzie patrzymy na sankcje, patrzymy na istoty, aspekty antykorupcyjne, to też jest ważne, czy są procedury, czy nie ma. Więc dla inwestorów jest to ważne przygotowanie i pod tym kątem E S R S-y były przygotowane, pod tym kątem te wytyczne też pomagają e, spółkom przeczytać, zrozumieć, co jest potrzebne. Bo czytając same regulacje jest trudno.
I e, tu jest ten atut tych wytycznych, jest aby pomóc właśnie osobom, którzy nie są prawnikami, nie są księgowymi, ale zajmują się na co dzień aspektami środowiskowymi lub zarządach lub radach nadzorczych, żeby zrozumieć, co powinno być w tych raportach. Każdy raport będzie inny, tak jak ocenialiśmy obecnie i będziemy oceniać. Te raporty są inne, będą jednak, każdy podchodzi troszeczkę inaczej. Specyfika nie tylko sektorów, ale spółek, ale ludzkich aspektów jest inna, więc będziemy pisać je inaczej i tutaj kreatywność będzie też istotna, ale pewne dane są te same potrzebne. Danie wskazówek, jak przygotować raport, jest bardzo, bardzo istotne. Więc to jest, co, co chcemy robić. Razem z giełdą, no i oczywiście z F O B-em, ja też mam przyjemność być z F O B-em związany, jest kwestia, będziemy szkolić razem też z K I G-iem, z innymi instytucjami, widzę też S E C. To jest bardzo dla nas istotne, żeby wspólnie kreować, wspólnie przygotować spółki, bo dane muszą być jednak przejrzyste dla wszystkich, tak aby można zwiększyć to finansowanie w zielone inwestycji. Co Elisabetta mówiła bardzo, bardzo istotne, dla nas jest to ważne, ale to też jest dla innych inwestorów będzie ważne, żeby zmienić to, można powiedzieć, naszą mentalność, podejść do aspektów zielonych inwestycji. Często porównuję do tego też do, jak to się mówi, jakie były kwestie palenia papierosów. Każdy mówił, że w ogóle żadna restauracja nie, się nie utrzyma, a w Anglii to w ogóle żaden pub się nie utrzyma, jeżeli będzie zakaz palenia. Rzeczywistość jest zupełnie inna. Więc to jest to bardzo istotne e, regulacje. Więc zachęcam. Będziemy jeszcze na pewno rozmawiać więcej. Czas mój już unika, idzie szybko, widzę, że jestem tutaj skazany, więc raz jeszcze dziękuję giełdzie za wsparcie, konsultantom, ale wszystkim, bo mieliśmy wiele, wiele też osób, które pomagało i udzieliło nam komentarze do tego, do tych wytycznych. Więc zachęcam do czytania i zachęcam, do, do, jak będziemy mieć panel, do pytań. Dziękuję bardzo.